Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jakiego czego glow-upa zrobiłem w Mining Simulator. Jak widzicie, mam dużo pieniążków, wydamy sobie to może na coś, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a już bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Także pamiętacie pewnie, że w ostatnich odcinkach odblokowaliśmy te dwie wyspy, a między odcinkami odblokowałem te kolejne trzy wyspy. I dzisiaj, dla tych, którzy po prostu jeszcze nie widzieli, pokażę mniej więcej, co tam się kryje, co tam ciekawego po prostu zdobyłem. Ponieważ tam były ciekawe rzeczy, odbiorę sobie tę pierwszą skrzynkę. I już jak widzicie, dostałem ponad trzy miliony, więc pewnie już wiecie, skąd miałem te wszystkie miliony. I po prostu wydałem na kolejne rzeczy typu T N T, więc tak wyglądała to ta wyspa. Mam pecy, które są, yy, które mają tak. Ten pec ma prawie dwadzieścia razy coiny, czterdzieści do kopania i pięć razy szybciej. Yy, dalej mamy siedemnaście razy coiny, trzydzieści cztery do kopania i pięć razy szybciej, a tutaj mamy dwadzieścia trzy do kopania, dwanaście do, o, dwanaście razy szybciej, no i trzy i pół do szybkości. Jak widzicie, to tutaj zrobiłem glow-upa, zobaczcie, jak to szybko teraz kopię. Teraz pójdźmy na kolejną wyspę, ponieważ tam już jest trudniej trochę kopać. Molten Core. Już jesteśmy na tej wyspie. Jak widzicie, tu mamy od razu fajną rudę, którą sobie wykopię, bo z niej dostanę trochę tej kasy jednak, po pół miliona. Jakbyście się zastanawiali, to ten odcinek będzie takim pokazowym, no i może potem jeszcze wleci dalsza część po prostu rozwoju tego. Więc zasubskrybujcie, ponieważ spróbujmy zrobić te dwadzieścia subskrypcji do połowy lipca. Mam, mam nadzieję, że nam się to uda. Więc idziemy na kolejną arenę, można tak powiedzieć. Idziemy na The Underworld. Na Underworldzie zrobiłem sobie skrzynkę osiemnaście milionów. I to jak widzicie, są już takie ciężkie rzeczy do kopania. Dlatego tutaj się zatrzymałem. I brakuje mi tam paręset metrów do, dosłownie do tej wyspy. Więc to trochę trzeba będzie jednak poczekać. Ale mam dla was y, ostatnią i myślę, że w miarę ciekawą moment odcinka. Ponieważ otworzyłem sobie jajko za dziesięć milionów, więc subskrybujcie, łapkujcie po więcej takich odcinków. No i uwaga, otwieramy na jajko. Co nam wypadnie? Często. Niestety wypadł nam najgorszy pet, to nie. Ale ciekawe, ile daje. Dobra, ten pet jest znacznie, znacznie mocniejszy od tego mojego. Ja wspomnę, no w sumie nie idzie to aż tak źle. Więc jeżeli jesteście ciekawi kolejnego jakby przyspieszenia tej serii, zostawcie łapkę w górę, na pięć łapek w górę, robię kolejny odcinek. Trzymajcie się, pa!